Nie wiem, jak wam to powiedzieć, ale ukrywałem coś przed wami. Ukrywałem coś przed moimi przyjaciółmi, jak i przed wami. Przez wiele miesięcy ukrywałem coś, co już dawno wam powinienem pokazać i powiedzieć. Naprawdę wiele miesięcy mi to zajęło, nikomu nic nie mówiłem, ani nawet wam. Nawet ludzie się nie domyślili. Nawet nie wiecie, o co chodzi, to zaraz zobaczycie. Ukrywałem coś, co jest dla mnie bardzo ważne, na serduszku. Jest to najważniejsza rzecz, jaką kiedykolwiek wam pokażę i powiem. Proszę, oglądajcie samego końca, a już tam idziemy. I zaraz wam pokażę, o co chodzi. Co ukrywałem przez wiele miesięcy. A, ciekawi jesteście, co? To oglądajcie. Idziemy do przodu i słuchajcie, kto rano wstaje w ogóle i wstaliście? Bo ja, ja ten filmik wrzuciłem bardzo, e, bardzo, ale to bardzo z rana. O godzinie ósmej. Nie wiem, czy śpicie. Kto nie śpi, ręka w górę. <laughs> Ja nie śpię. U mnie jest teraz dwudziesta czwarta, chłopie, ja nie śpię do rana. Nie śpię do rana, dlatego że czekam na nową piosenkę SmileSlow Tańcz! Woohoo! Nowa piosenka wlatuje za godzinę już dzisiaj. W sobotę, nie wiem, kiedy to oglądacie. Czy oglądacie to w niedzielę, poniedziałek, czy w nocy, czy rano. To już jest moja piosenka Smileslow Tańcz! I z tej okazji nowa kolekcja też wleciała. Smileslow Team, tutaj czekaj. Smileslow Team! Wpadajcie zobaczyć i piosenka już jest dostępna. A kto nie chce czekać, no to możecie ją zobaczyć jeszcze szybciej. Link macie w opisie. Wbijajcie na Spotify. Ja wrzuciłem to na Spotify'u i wszędzie, na YouTube Music, na inne platformy streamingowe, gdzie jest piosenka już dostępna, możecie sobie posłuchać. Link na dole, klikajcie, wbijajcie, a ja czekam na was. Przesłuchajcie moją piosenkę, no i weźcie później mi napiszcie, czy wam się podoba, dobra, ta moja nowa piosenka. I na jakąś opinię, łapeczka w górę. <laughs> Ja bym się ucieszył, jak mi ocenicie piosenkę, czy fajna, czy głupia, czy jakaś nudna, a może taka ekstra, że się błyszczy, bo ja się naprawdę postarałem, więc możecie wejść, zobaczyć, ocenić, plosę. <laughs> Tutaj plosę. To dziękuję. A my idziemy dalej, skupmy się teraz, bo chcę wam coś pokazać wielkiego. Idziemy, róbmy wyścig. Ej, ja nie robiłem wyścigu tak dawno. Zróbmy wyścig do mojego czegoś nowego, jak w prawdziwym życiu, jak, jak, jak w Minecrafcie. Kliknijcie łapeczkę w górę, czekaj, zakładam teraz moją specjalną rękawiczkę. Też rękawiczki są dostępne na sklepie. Kliknijcie łapeczkę w górę, tutaj wam pokażę. Dobra, ale teraz uwaga, wyścig na łapeczkę w górę za trzy, dwa, jeden. Pomyliłem się. trzy, dwa, jeden, teraz go! Szybko biegniemy, biegniemy, będę pierwszy, nie zdążycie! No łapeczkę w górę, uwaga, dobiegamy tutaj do tej wioski villagerów. Kto będzie szybszy ode mnie? Kliknijcie łapeczkę i zaraz będę, zaraz będę, zaraz będę, koniec! Jestem. Kto kliknął łapeczkę, se zobaczę. A tutaj są jakieś okulary? Ej, co tu robią okulary w ogóle? <laughs> Okulary w Minecraft? Ej, ja okularów u siebie nie mam. A szkoda, może bym zrobił na sklepie. Takie okulary fajne. Wow, ej, żółte są nawet, pomarańczowe są i czarne. Dobra, na lato robimy okulary. To jest świetny pomysł. Będą trzy kolory. Żółty, czarny i pomarańczowy. I sobie wybierzecie, jakie chcecie. A, dobry plan. Dobra, ale weźmy się, skupmy. Tutaj mam, co to jest, bumerang? Ej, co jest grane? Jakieś rzeczy tu są, ale to nie chciałem wam pokazać. To nie jest to. Nie chciałem wam pokazać okularów. <laughs> A jakiś bumerang tu trafiłem. Co to jest? Czekaj, rzucę sobie. Uwaga, rzucę i leci. Ej, poleciało, widzicie?
Ej, to działa, to jest bumerang w Minecraft! Ej, lol, jakie rzeczy dziwne. Czekaj, walnę to villagera. Ej, villager, łap! Łap bumeranga! Pum! E, nie złapał. Czekaj, rzucę do innego, rzucę do tego. Ej, łap! Szu, leciał! Ej, co się dzieje z nim? Ej, co jest? Patrz, widzieliście to? Rzuciłem w nim bumerangiem i chłop normalnie dostał jakieś kręciołków. Patrzcie to. Ej, co się dzieje, villagerze? <laughs> Co się dzieje? Villagerze, wszystko w porządku? Czekaj, rzucę w niego. Ej, pa, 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 z jego głową. Co on robi? Dobra, teraz może lepiej pójdę. Tu, e, bumerang fajny zabiorę sobie. Może bumerang Smileslowa robimy? Bo bum, są takie bumerangi, że jak rzucicie widzowie w prawdziwym życiu, nie? To wtedy to wraca. To też SmileSlow Team. Nowa kolekcja się pojawiła na moim sklepie. Wbijcie zobaczyć. Skarpetki, rękawiczki, czapki, bluzy, koszulki, ma jeszcze kubki. Nowe są, nie? To wejdźcie, zobaczcie, kto by chciał oczywiście. Uwaga, rzucam teraz bumerang z mojej skarpetki. trzy, dwa, jeden. Bumerang! Dobra, nieważne. <laughs> Nie wrócił. Dobra, weźmy teraz się skupmy, idziemy dalej. Idziemy prosto, bo chcę wam coś pokazać. Chcę wam coś pokazać wielkiego. Idziemy cały czas pro... Czekaj, to jest dobra droga? Eee, czekaj, bo ja nie wiem, czy dobrze idę. A nie, źle szedłem? Eee, czekaj, bo się zgubiłem. <laughs> A tędy, dobra, już, dobra, już wiem, to prosto. Idziemy prosto! Woohoo! Ta la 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 i wam zaraz coś pokażę, co ukrywałem przez wiele miesięcy. Tylko słuchajcie, nikomu tego nie mówcie, dobra? Ej, weź nikt niech nie robi zdjęć, a ani nie nagrywajcie tego, żeby nikt o tym się nie dowiedział. Tylko niech się dowiedzą osoby, którzy, które to oglądają, dobra? Tylko nikomu nie mówcie. Jak ktoś powie, to się wkurzę, no. Dobra, idziemy teraz szybko, biegniemy, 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 go, go, go. To będzie już nie, niedaleko, niedaleko, musimy tam po prostu dobiegnąć. E, tutaj musimy ominąć góry, lasy, doły, łąki, <laughs> co jest? Ile tych rzeczy, no trzeba to przebiegać. Ja od wczoraj tak w ogóle biegnę wiele kilometrów, więc to jest daleko, a zobaczycie co? Co ukrywałem i to, ale to będzie super. Już się nie mogę doczekać, tylko to muszę znaleźć i dobiec. Ej, tu jest las w ogóle, jakieś bagno? Nie, co to jest? A, gęsty las, bo tutaj nie, niedaleko też jest jakieś bagno, ale to omijamy, idziemy dalej, proszę, ja muszę patrzeć, co ja muszę... A, spadłem! No, byłem Tarzanem i spadłem na dół. Muszę teraz iść dołem. No nie najgorsze, żebym się nie zgubił tylko. Dobra, biegniemy teraz, tutaj muszę wejść. Dobra, skaczemy, idziemy dalej. Jeszcze tutaj musimy przejść. Pamiętajcie, widzowie, kliknijcie łapeczkę w górę i subskrypcję. O, kto jest nowy, to zostawcie jednego subika, plosę. Jednego, weź ktoś kliknij. Czekaj, ja sobie na głowę dam to. Czekaj, wy, kto by chciał, to klikajcie teraz. O, w moją głowę, dawajcie. Subskrybuj, na czole mam! Subskrybuj! Pamiętajcie o jednej subskrypcji, teraz walnijcie! Pu, pu! Nawalamy subskrybera, dlatego że lecimy po dwa miliony. A na dwa miliony będzie wielki special, taki specjalny odcinek. Wywalę tysiąc fajerwerków! <laughs> Polecę do Dubaju! Polecę do...
Na kosmos i wam pokażę zdjęcia. <laughs> Co będziecie chcieli. Dobra, ale to na dwa miliony. Teraz nie. No, idziemy, czekaj, gdzie ja w ogóle tu idę? Jakiś pod dołami? Ej, te, te drzewa są takie wielkie. Musimy tutaj przejść, czekajcie, muszę wejść tutaj na górę, bo chcę wam to pokazać, ale to jest daleko, serio, ile to już trwa? Trzeba, ja wam tutaj muszę to szybciej przyspieszyć. Biegniemy teraz tam. O, już powoli się zaczyna! Już powoli, czekaj, to jest to, to jest to, dobra. Jesteśmy coraz to bliżej. Je, ominąłem, to zaznaczyłem ten teren. Jesteśmy coraz bliżej. <laughs> Ale super. Dobra, idziemy teraz prosto, tam musimy iść. Idziemy cały czas prosto, teraz biegniemy. Jesteśmy naprawdę już blisko. To już powinno zaraz być. W zasadzie musimy ominąć te drzewa po prostu, nie? Dobra, omijamy teraz tutaj, przebiegamy tutaj, ale widzicie, tylko nie zapisujcie drogi, żebyście... Ej, żebyście wy do mnie nie przyszli. <laughs> Jak coś ja, ja dla widzów nie wpuszczam, może kilku subskryberów. Ej, co to chodzi? Ty, co to jest? Ej, jakiś łabędź? Kim ty jesteś? Łabędziem? Ptakiem? <laughs> Nie wiem, pierwszy raz widzę takiego ptaka w Minecrafcie. Dobra, idę dalej, nie przejmuję się. Jakieś dziwne stworzenia to są, żeby nikt tutaj nie zjadł czasami. O, już jest jakaś, yy, po lewej stronie już jest jakiś budynek niebieski, ale to nie o to chodzi, to nie o to chodzi jak coś, to nie o to. Dobra, dobra, jesteśmy coraz bliżej, coraz bliżej, coraz bliżej. Wow, dobra, się zaraz zacząłem normalnie trzęsnąć. Trze, trze, ja już się nie wysłowić nie mogę, taki jestem podjarany. Jak to zobaczycie. Jest, już teraz blisko. Ostatnia, ostatnie oznaczenie, ostatnie oznaczenie. Zaraz będziemy. Zaraz będziemy, zaraz będziemy. Jestem, jestem ciekawy waszej reakcji. Jak wy na to zareagujecie? Czy będziecie w szoku, czy będziecie zaskoczeni? Zaraz, uwaga, uwaga, zaraz to będzie. Zaraz to będzie, zaraz to będzie, zaraz to będzie, zaraz to będzie. Idziemy jeszcze dalej, dobra, teraz pusta droga, pro, pusta droga, tu do, dookoła tutaj nic nie ma na razie. Zrobiłem taki teren płaski, ale uwaga, uwaga, uwaga. Zaraz to zobaczycie. Ukrywałem to przed wami wiele miesięcy, słyszycie? Wiele miesięcy, wiele! Nikomu tego nie pokazywałem, nie pokazywałem zdjęć, nie nagrywałem filmików, nie mówiłem tego przyjaciołom, ja w ogóle straciłem przyjaciół. Ej, wiecie, że ja w ogóle wczoraj rozstałem się z przyjaciółmi? Z Sebkiem, z Alkiem, z Patty? Rozstałem się wczoraj z nimi, wiecie o tym? No, serio wam mówię. Zrostałem się z przyjaciółmi, czyli ja tutaj teraz jestem sam na odcinku, tak zazwyczaj jest Patty, Sebek, moi przyjaciele, a teraz nie ma nikogo. Jesteśmy tylko ty, ty i ja. No, <laughs> tylko wy. Dobra, idziemy, idziemy prosto. Tu są jakieś e, kroweczki, e, owieczki, ale to tam nie przejmujmy się. Uwaga, uwaga. Zaraz będzie. Idziemy, idziemy. Co wam chcę pokazać? Co to będzie? Proszę państwa. Jeszcze biegniemy, biegniemy coraz to szybciej, zaraz się powinno pojawić. Dobrze się trzymamy? Tak, dobrze się trzymamy kierunku. Okej, biegniemy, biegniemy. Zaraz to będzie, zaraz to będzie. <laughs> Jeszcze nie Ej, dobra, ja się nie mogę sam doczekać tego. No uwaga, uwaga, dawaj, dawaj, SmileSlow, Team SmileSlow, Team SmileSlow, Team SmileSlow, tylko naprawdę patrzcie teraz, skupienie, skupienie, uwaga, full focus. I już się pojawiło, już się pojawiło, już się pojawiło, to jest pierwsza prezentacja. Uwaga, a czego? Zaraz zobaczycie, zaraz zobaczycie, dochodzimy już dalej, zaraz to będzie, zaraz się pokażę, albo może wejdę, ej, wejdę na ziemię zaraz, ej, wejdę na górę. Pozbieram ziemię i wejdę na górę, żeby wam pokazać też, też to z góry, co? Ja to zaraz to zrobię, ale idziemy, podejdźmy troszeczkę bliżej. Jest jeden budynek, tam jest minka uśmiechnięta, budynek kolorowy, budynek drugi niebieski, trzeci kolejny, co to się zaczyna? Zaraz będziemy w punkcie, samym sednie, zaraz będzie środek. Już prawie, już prawie chcę wam pokazać nową, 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 czekajcie, zaraz to będzie. Jest tęcza, tęcza i... Jeszcze kawałek, jeszcze kawałek, tylko dojdę. Jest bardzo tęczowo, zobaczcie, po lewej stronie są budynki, po prawej są stronie budynki, jest tęczowa droga. Zaraz będzie główne wejście. Przejdźmy tylko tą tęczę i uwaga, uwaga, to jest nowa wioska Smilelandia! <laughs> Smilelandia! Ogłaszam nowe otwarcie mojej wioski i niedługo będę tutaj nosił na klacie moją Smilelandię. Tak jest, otwieramy nową wioskę o nazwie Smilelandia. Smilelandia. To jest moja nowa wioska i przyjaciół. Będzie tutaj Alek, będę ja, zobaczcie, będzie Sebek, będzie Patty. Każdy z nas ma swój dom, ma swoje wieże, swoją miejscówkę, wszystko jest tęczowe i kolorowe. Zobaczcie na to, uwaga, wchodzimy do środka, to jest pierwsze wejście, pierwszy moment, od jakiego wchodzę. Trzy, dwa, wielkie serduszko, przywitanie, wielka tęcza, uwaga, uwaga, wchodzimy, trzy, dwa, jeden i jesteśmy w wielkiej wiosce Smileslowa, zobaczcie, po lewej jest Alek, po prawej Sebek, wielkie nasze skiny. Jak to wygląda? No, jak na to reagujecie? Z tyłu jest Smilelandia. I tu będzie wiele różnych rzeczy. Jeszcze będziemy dobudowowe, do, dobudowywać. Jeszcze będą więcej, nie? Nasze wielkie posągi, skiny. I patrzcie, wielki dom Smileslowa. Patty, zobaczcie, jaki wielki dom, to są wielkie wille. Tutaj tak samo jest Sebek, każdy z nas ma wieżę. Patty ma taką ze serduszkiem w środku, Sebek czerwoną, Alek tutaj niebieską, ja taką kolorową. I wszędzie dookoła są domy, mamy wielki park, to jest nasz park wielki, ogródek, yy, tutaj różnymi kwiatami, różne miejscówki są, różne rzeczy, różne domy. Teraz wam to pokażę z góry, dobra? Czekajcie, teraz wejdę na górę i wam to pokażę, jak to wygląda z góry całym, całkiem. A teraz patrzcie na to, z góry, jak wygląda Smilelandia!
Tak na się właśnie nasza wioska cała prezentuje, Smilelandia wielka! Kolorowo, tęczowo! Budynki są kolorowe, tęcze są i wiele więcej. Zaraz wam pokażę dokładnie, co tutaj jest, jakie są budynki i co będziemy w niej robić. A oczywiście będą też bilety specjalne dla was, jak dla moich przyjaciół, aby wejść na Smilelandię. Tylko trzeba subskrybować! Zostawcie subika, pamiętajcie o subskrypcji, bo to będzie dla subskrybentów Smilelandia właśnie. Więc będziecie mogli też wejść do naszej Smilelandii, ale też będzie, zobaczymy reakcję moich przyjaciół, bo jeszcze moi, moi przyjaciele o tym nic nie wiedzą. Tylko proszę, nikomu nie mówcie, nikomu nie mówcie, że ja wam to pokazałem, dobra? Nie róbcie zdjęć, nie nagrywajcie. Jak ty, jak ktoś mi to nagra, <laughs> to się wkurzę. Dobra, jak nie róbcie zdjęć tylko. No i tak właśnie się prezentuje Smilelandia. Zapamiętajcie to, Smilelandia, Smilelandia. To tak się nazywa właśnie nowa wioska e, Smileslowa i przyjaciół. No i teraz tak, mamy restaurację, jest restauracja Smileslowa. Zobaczcie, tak wygląda restauracja Smileslowa. Możemy wejść do środka. O, tutaj piękna. Wszystko jest udekorowane, wszystko jest y, zrobione, są stoliki, krzesła, kuchnia, wszystkie elementy są. Ta, ta wioska jest gotowa dla przyjaciół, a moi przyjaciele o niczym nie wiedzą. Ni- tylko wy wiecie, więc im nic nie piszcie. Jak mi ktoś napisze do, do Pati albo Sepka, albo Alka, no to ja se, ja se zobaczę. Nic nie piszcie. Tu jest też wielka wieża Alka, taka z, z zegarem i minka uśmiechnięta. Tutaj jest domek y, z takim znaczkiem jego rozpoznawczym. W środku ma wielkie pomieszczenia, duże pomieszczenia. Tutaj ma garaż nawet swój, ma kuchnię, ma wielki salon, telewizor wielki. I to wszystko przygotowałem ja i ktoś jeszcze, ale może wam później zdradzę, kto jeszcze to robił. Tutaj mamy wielki setup gamingowy. Następnie jest mój dom wielki z basenem u góry i trzy minki, zobaczcie. Trzy minki na moim domie. Mój dom jest dwa albo nawet i trzy razy większy niż poprzedni. E, w tej poprzedniej mojej wiosce. I to jest właśnie, tamta wioska nie miała nazwy, ale tu mam wielki tele, telewizor, mam salon, mam tutaj kuchnię, zobaczcie, mam łazienkę, mamy wszystko, mamy u góry jeszcze pomieszczenie, patrzcie to, jaki wielki salon. Mamy jeszcze kolejny i mój pokój do nagrywania. Patrzcie na to. A, setup gamingowy Smileslowa. A, mój to jest, mój. <laughs> Ja się cieszę, no co? No i tutaj mam nawet green screena, mam kamerę, jedną, drugą mam, tutaj głośniki mam do tańca, wszystko mam, nie? Tutaj jest, jest oświetlenie, tu jest mój setup. Ej, tak w prawdziwym życiu to też tak wygląda, nie? Tak u mnie, podobnie jest bardzo. No i wszystkie, i tutaj mam nawet jedzenie. Ej, nagrywam jak jem! <laughs> Na dwie kamery. Na razie mam jedną, nie? A tutaj mam trzy nawet. Tutaj tańczę, fajne kamery mnie nagrywają. No lecimy dalej, ja wam pokażę jeszcze Sepka, Patty, nie? Tutaj mamy, tutaj mam garderobę i tak dalej, więc mogę się przebierać w moje różne ubrania, tak SmileSlow Team, właśnie takie są dostępne. Też są inne kolory, widzę, możecie wejść na mój sklep, bo też są inne. Tam są właśnie bluzy niebieskie, zielone, pomarańczowe, białe, czarne, e, właśnie z napisem SmileSlow Team, dostępne na sklepie, możecie wejść zobaczyć. Dobra, i teraz skupmy się i patrzcie, wielkie nasze posągi, skiny nasze wielkie tutaj są.
I tutaj mamy też plac zabaw elegancki, zobaczcie, jaki piękny plac zabaw mamy, kolorowy, możemy się bawić. Kolejne budynki, jeszcze nie zamieszkały, ale też mamy. Nawet mamy basen prywatny, zobaczcie, prywatne jezioro, prywatna plaża, plaża, widzicie? Są tutaj leżaki, wszystko tutaj jest. Nawet, ej, co to jest? Jakiś wil... Jakiś wilkołak zły. Ej, tego ja nie pamiętam. Ej, co to za wi... Co to za wilkołaki? Ej, ja ich nie zapraszałem, nie wiem skąd one się... Skąd one się pojawiły, wilkołaki, jakie złe? Ej, dobra, to dziwne jest. Okej, dobra, to na razie później je sprzątniemy. Dobra, a teraz mamy, patrzcie, nawet wielką zjeżdżalnię Smileslowa. Też jest zjeżdżalnia Smileslowa, Smilandii zjeżdżalnia, taka elegancka, z kilka stron. Tutaj jest nasze piękne, wielkie jezioro. A tutaj jest wielka, patrzcie, jaka wioska gigantyczna, nie? Dużo domów jest tutaj, dużo różnych rzeczy jeszcze będziemy dobudowywać. I tutaj jest jeszcze wieża, wieża, którą przestawimy, wiecie? Tu jest taka wieża kolorowa, ona też będzie się odznaczała. I tutaj robimy różne rzeczy. Tu mamy jakiś ring, tutaj mamy jakieś pole i tu mamy kolejny taki wieżowiec będzie Smileslowa, nie? To jakiś parkour, taki kolorowy wieżowiec. Następnie mamy jeszcze kolejne budynki, czyli sąsiadów. Mamy też dwie wielkie tęcze, które oddzielają wejście i wyjście z wioski. Wielkie serduszko, bo wszyscy, serduszko bije dla was, dla wszystkich. My, my, my kochamy kolory i miłość, no. I tutaj mamy tak samo dom Patrycji. Zobaczcie, jaki piękny, różowy. Mrr, aż chce się wejść normalnie do środka, bo taki jest piękny. I tutaj mamy właśnie Patrycję w stylu wszystko dziewczyńskim, takim, że dla dziewczyny. I tutaj mamy właśnie tak samo telewizor, wszystko jest różowe, tutaj ma swojego green screena, tutaj też nagrywa jakieś rzeczy na swojej kamerce, na laptopie, może wszystko dla was nagrywać. Tutaj mamy kuchnię połączoną z salonem, tutaj jest kolejny salon, tutaj mamy łazienkę, patrzcie, jaka wielka łazienka, to wszystko jest większe niż, niżeli tam było w poprzedniej naszej wiosce. Tutaj mamy wejście, a zobaczcie teraz Sebka i wam pokażę jeszcze wieżę. Wieże są najważniejsze, wieże są najważniejsze. Tu jest dom Sebka, zobaczcie. Sebek ma też wielką chatę i tutaj ma, no dużo pomieszczeń jest, nie? Tu jeszcze Sebek wam pokażę. Ale ciekawe, jaka będzie reakcja moich przyjaciół, jak oni to zobaczą, nie? To oni dopiero będą w szoku, co ja przygotowałem. Moi przyjaciele o tym nic nie wiedzą. Dobra, i teraz patrzymy, patrzcie. To jest wieża Sebka. Tak wygląda wieża Sebka. Jest cała czerwona z literą S na środku. Widzicie, jak to wygląda? Z literą S, on mu się to spodoba. A kolejna wieża jest z literą P. Czyli na środku jest serce i litera P. E, tutaj dla Patrycji. Następna wieża jest moja. Troszeczkę inna minka, ale podobna do wcześniejszej. Nie wiem, czy pamiętacie, nie? Podobna do wcześniejszej jest. I tutaj też ta kolorowa minka troszeczkę zmieniona. A tutaj mamy wieżę Alka z moją też minką jako zegar. Fajna wieża? Napiszcie w komentarzu, jakie wieże wam się najbardziej podobają i co powiecie na temat naszej wioski Smilandii! Woohoo! Smilandia tak się prezentuje z góry. Tak wygląda Smilandia! Woohoo! Ale fajnie. Oj, znikło coś.
Ale fajnie! E, dla mnie. <laughs> A dla was? Ocencie w komentarzu, napiszcie, co o tym... Ej, co jest? Co o tym sądzicie? O naszej wiosce nowej. Tylko nic nie piszcie moim przyjaciołom, ja to jutro im pokażę i zrobimy reakcję. Co oni na to powiedzą? Czy tutaj zamieszkają? Przecież ja zerwałem z nimi przyjaźń. Jak, wi- jak widzieliście filmik, ja zerwałem z nimi przyjaźń, czyli zerwałem jakiekolwiek koleżeństwo. Czy ja z nimi będę? Czy oni tutaj przyjdą? Czy oni to zobaczą wszystko, tą całą wioskę? Oto jest pytanie. Oglądajcie i bądźcie jutro. Zobaczymy, co będzie jutro. I wbijajcie na sklep, nowa kolekcja! SmileSlow Team!